Hej, tutaj Mari Mari, witam Was 13 kwietnia. Jak pewnie z Was większość wie, 13 kwietnia obchodzę urodziny. Dzisiaj mam zdrapki z datą urodzin 13 i 4. Jedno mam podwójnie, bo zdrapka z numerem 13, znaczy w sensie no nowe 13 z numerkiem 4, czyli jest 2 w jednym. Pewniaka nie ma. Wydane 75 zł na draping urodzinowy. Więc zaczynajmy, drapmy. A ja na początku chciałam serdecznie wszystkim podziękować za pamięć o moich urodzinach, za wszystkie przesyłki urodzinowe. Jesteście naprawdę wielcy, serduszka kochani dla Was. A tymczasem drapiemy neonowe 13 z numerkiem 4. A mamy 39, 44, 24. Nawet jak zdrapki okażą się puste, nic nie szkodzi. Chociaż wiadomo, miło by było, żeby coś wpadło. <clears throat> Widzicie, chrypka mnie dopadła tak jakby. Ta trzynastka jest pusta. Teraz laki koniczynka czy koniczyna z numerem 13. Szukamy biedronek. Mamy klucz, cytrynę, pióro, baran, kier, kapelusz, motylek, żółw, winogron i aparat. Także ta zdrapka pusta. Teraz mam trzynastkę z numerkiem 13 i zobaczymy, czy do kolekcji znajdziemy trzynastkę. Ale na razie mamy same inne liczby. Tu jest 16, 38, 45, nawet 12 się znalazło, 39 i 30, także no niestety. Teraz idziemy po większe zdrapki za dyszkę. Tu mam z numerem 13 lecą dolary. Szukamy 16, 45, 22, 23 i 34. A mamy 21, 12, 54, 28, 58, 11, 53, 33, 55, 36, 37, 51, 17, 52, 31, 47, 25, 26, 43 i ostatnia szansa 15. Tu mamy jakieś Z. Tu mamy C, także nie ma. Już kochani, za tydzień święta.
Często się zdarzało, że urodziny mi wypadały w lany poniedziałek. Teraz mamy starożytny skarb też z numerem 13. Tutaj bonu nie będzie, w bonusie była dycha. Tu mamy winogrono, ibis, mumię to tu nie będzie. Statek, sfinks, palma to tu też nie będzie. Statek, winogrono, słońce, mumia, po jednym lecą. Sfinks, faraon, palma, faraon jest szansa i jest piramida. Mamy piramidę, ibisa, winogrono i wielbłąda. Hełm, mumia, wielbłąd i papirus. Tu mamy kolejny papirus, łuk, hełm, papirus. Zasadniczo szansa jest, ale wygranej nie ma. Jeszcze gdzieś jedną literkę kontrolną mam, także tutaj nie ma. No cóż, czasami tak bywa. Kolejna zdrapka z numerem 13. Często te trzynastki okazywały się szczęśliwe, no ale widzicie, dzisiaj jakoś nie chcą dać. Mamy 41 brak, 47 nie ma. O, patrzcie, widzisz, wystarczy tylko ponarzekać. To czasami make-up mówi i wygrane wpadają. Nawet jak będzie dyszka, no to zawsze już jest coś. 51, 26 nie ma, 27 nie ma, 49 nie ma, 21 brak, 55 nie ma, 22 nie ma, 59, o jest druga wygrana, 32 brak, 29 brak i ostatnie 46 nie ma. A pod 56 mamy 20, a pod 59 mamy dyszkę, czyli mamy 30. Wyłania się jakaś kontrolna P. No i super. Można wygrać 30. Patrz, jak nabrudziła ta zdrapeczka. Można. No i pięknie. Teraz jeszcze Paradiso. Jaki mamy numer? Czwóreczkę, czyli z miesiącem, z kwietniem. Tutaj szukamy jeszcze kostiumu i samolotu. Tu się linia mi nie utworzyła, tego co mi się tak kojarzy. A to łódź jest, to nie wiem, to miałam zdrapać. Kostium i samolot. Kolejne dwa symbole to ośmiornica i termometr.
I ostatnie dwa symbole to słońce i napój. O, patrzcie, chyba wpadła dycha. Zaraz to zweryfikujemy. Napój jest, termometr jest i torba była. No i super. Kontrolne jakieś B chyba. No i to się też zgadza. No to już mamy 40, czyli nie jest źle. I jeszcze zostało nam ekstremalne 7 z numerkiem 13. Szukajmy siódemki i pliku. A mamy 15, 23. Czekajcie, bo małe te cyferki. 29, 28, 19, 22, 24. Już jestem, jak zwykle musiałam przerwać. 10, 26, 25, 14, 16, 32, 5, 13 jest data, no ale w tej zdrapce szukamy siódemki i pliczku, ale gdzie one są? Czy widział je ktoś? W tej zdrapce na pewno nie. Także widzicie, nie ma. Pustaków las. Dwie zdrapki dały wygrać. Paradiso ostatnio jest dla mnie szczęśliwe. Może to jakiś znak? Odpowiedzcie sobie sami. Do kolejnego razu. Pa.